Dzień dobry, zapraszam do czytania dla wagi na grudzień. Pamiętajcie, to rozkład ogólny, więc nie rezonuje z każdym. Weźcie tylko to, co do Was przemawia, jeśli coś takiego tutaj będzie. Zaczynam. Tutaj jest energia dwóch osób, które są dla siebie ważne. Wokół nich coś tutaj tak, takie różne energie krążą, ale to jest król i królowa. To są osoby jakieś takie z przeznaczenia, które coś ze sobą przeżywają w obecnym czasie i coś ważnego, taka para charyzmatyczna, taka para ognista, tacy oboje temperamentni, oboje wpatrzeni, zapatrzeni w siebie i wzajemnie sobą zafascynowani. Tu jest coś odnośnie takiej relacji, ale ta relacja ma jakiś niełatwy czas. Tutaj są jakieś perypetie, bo jest tutaj no takie zapatrzenie. Ktoś jest w kogoś wpatrzony, ktoś kogoś podziwia, bardzo go ceni, docenia, uważa go za wielką wartość, ale tutaj jest jakaś energia, jakieś energie, które coś stoją na przeszkodzie tej relacji, bo wkrada się smuteczek, wkrada się jakaś walka, jakieś braki, jakieś opłakiwania. Ktoś za kimś bardzo tęskni. Ktoś za kimś bardzo tęskni, coś mu doskwiera, jakaś tęsknota, jakaś taka energia niefajna, jest szaro, buro, ciemno i walka, z czymś się trzeba zmagać, pojednać, z jakąś niełatwą sprawą. I tak jakby po tej walce, po tym, co się zadzieje, jedna osoba może poczuć się skrzywdzona, a ta druga taka jakby no bardziej triumfowała nad tym kimś, no bo wiadomo, jedna osoba wygrywa, druga przegrywa. I jest energia odejścia, energia zmiany, energia odwrócenia się plecami do czegoś, do kogoś, do jakiejś sytuacji i to takie mogą być decyzje bardzo indywidualne, takie intuicyjne, przemyślane, jakieś odejście. Ktoś od kogoś będzie odchodził, coś zmieniał, odwracał się do czegoś i to ma związek z tą charyzmatyczną parą, parą ognistą, parą temperamentną i tak jakby po tej walce jeszcze nie opadł kurz i jest taka energia To jest tak jakby środek jakichś zmagań, środek jakiejś walki i energia ciężkości, smuteczku. Ktoś trudno sobie z czymś, nie może sobie z czymś poradzić, w czymś się odnaleźć, sprawia mu to przykrość, ta sytuacja, to co się zadziewa, a być może w kimś pojawić się energia i chęć do dalszej walki, bo tutaj to nie jest jeszcze koniec tego wszystkiego. Do dalszej walki, do dalszych zmagań, gotowość taka do stawiania czoła przeciwnościom, dalszym przeciwnościom losu, bo tutaj nie jest koniec tych perypetii tej relacji, to jest tak jakby środek jakiegoś cyklu, w którym dzieje się i tutaj zachodzą zmiany, ale to nie jest jeszcze koniec i tak jakby ktoś zgłasza swoją gotowość do działania, do walki, do podjęcia dalszych kroków, tak jakby coś jeszcze dalej miało się rozwijać, coś jakby miało być kontynuowane, bo ktoś jest naprawdę oddany czemuś. Ktoś jest bardzo oddany w tym wszystkim czemuś, komuś, ale tutaj jest przestrzeganie pewnych zasad, wartości, być może to jest przeszkodą dla tej relacji, aby ona miała taką łatwiejszą drogę. Coś tutaj stoi na drodze, coś jest barierą. I radą od kart jest, aby ruszyć do przodu, aby zadziałać, aby nie stać tak martwo, tylko aby ruszyć, aby nabrać pewności siebie i działać, i działać, i żeby czegoś nie tracić. Dla niektórych z Was, żeby czegoś nie tracić, żeby coś utrzymać, coś zatrzymać przy sobie, coś jeszcze utrzymać, coś naprowadzić na właściwy tor, aby się nie rozjechało. Też tak dla niektórych z Was, bo tam gdzieś jest światło w tunelu i żeby się coś tutaj nie rozjechało, naprowadzać to i działać, ostro zadziałać. Taka jest rada. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.